Cześć wszystkim, z tej strony Dance Connects People.
Dzisiaj przychodzimy do Was z ulubieńcami kosmetycznymi. Kiedyś nagrywałyśmy dla Was ulubieńców, stwierdziłyśmy, że będziemy to nagrywały wtedy częściej, ale żeby nie było tak monotonnie i tak samo, że co miesiąc, co miesiąc, co miesiąc, dzisiaj przychodzimy do Was z ulubieńcami kosmetycznymi. Wytypowałyśmy sobie po trzy rzeczy, będą to różnego typu rzeczy z różnych, o różnych tematykach, ale są to trzy produkty, które bardzo przydały nam się w tym miesiącu, czyli w styczniu, które używałyśmy praktycznie nagminnie cały czas, więc bez zbędnego przedłużania, jeżeli jesteście ciekawi, to po prostu zostańcie z nami. Jeżeli chodzi o cenę tych produktów, postaramy się Wam ją zbliżyć w niektórych produktach, jakie będziemy pamiętać i kiedy będziemy naprawdę tą cenę mniej więcej mogły Wam określić tak naprawdę. Niestety tych cen nie pamiętamy, więc nie chcemy Was wprowadzać w błąd, ale jeżeli Was coś konkretnie zainteresuje, to napiszcie do nas i na pewno Wam wtedy postaramy się pomóc jeszcze bardziej. I myślę, że już będziemy przechodziły do pokazywania rzeczy.
Ja zaczynam? Pokażę Wam mojego pierwszego ulubieńca. Jest to krem nawilżający, taki pielęgnujący z firmy Bambino. Jest to krem pielęgnacyjny przeznaczony dla niemowląt, dla dzieci już od pierwszych dni, ale ja postanowiłam go używać właśnie do mojej twarzy.
Bo Julka jest troszkę takim niemowlakiem.
<laughs> Kocham kremy dla dzieci, sądzę, że one świetnie nawilżają nam cerę i są idealnymi kremami pod nasz makijaż. I likwiduje nam zaczerwienienia, które pojawiły nam się na naszej twarzy. Ogólnie krem myślę, że kosztuje z dziesięć piętnaście złotych. Fajnie. Znajdziecie go na pewno w Rossmannie, więc serdecznie Wam polecam.
On jest wszędzie, bo to wiadomo, znajdziecie go.
Tak, to jest w aptece również, więc naprawdę Wam polecam.
Jesteśmy już przy kremach. Ja również Wam pokażę krem, e, który już mogliście zobaczyć na naszym kanale. E, jest to taki malutki kremik, jak, e, jest on taki bardzo słodki, uroczy moim zdaniem. Jeżeli chodzi o ten krem, jestem naprawdę z niego zadowolona. Przede wszystkim dlatego, że on przecudownie pachnie, a ja kocham kremy za to, jak one pachną. I ten
Styczeń był okresem, gdzie naprawdę zaczęły mi pękać usta i nie mogłam sobie, nie mogłam znaleźć produktu, który by na to zadziałał. W końcu trafiłam na zbawienie, na pomadkę z firmy Neutrogena i jest to ochronny sztyft do ust. Szminka, właściwie pomadka jest taka bezbarwna, jest bardzo, bardzo nawilżająca i doprowadza nasze usta do normalnego stanu. Nie była ona droga, jak pamiętam, myślę, że z dziesięć złotych. Ja już mam drugie opakowanie i uzależniłam się od tego. Również sobie smaruję <clears throat> tą pomadką usta przed nałożeniem na przykład szminki koloryzującej, wtedy też nam się tak nie przesuszają.
E, Ja teraz mam tutaj coś, e, co również już kiedyś widzieliście i pewnie Was tym zaskoczę, że dlaczego w zimę i dlaczego teraz, ale tak, kobieta zmienną jest e, i ja tak właśnie teraz mam. E, Kiedy byłam w Stanach, zakupiłam sobie mgiełkę do ciała Victoria's Secret e, i ta mgiełka, słuchajcie, wtedy już była dla mnie przecudowna, ale używałam wtedy innego produktu. Ja nie lubię też tak używać raz tego, raz tego. Jak się przyzwyczaję do jednego zapachu, to będę po prostu używała go, aż mi się zakończy. Słuchajcie, ona ma tak przecudowny zapach. Ja zużyłam już jej, myślę, dosyć dużo, jak na cały ten miesiąc, który właśnie już minął. Ja mam ją tutaj e, w tej wersji Endless Love. Jest to taka klasyczna wersja, bardzo przypomina mi taką, taki morski zapach, taki bardzo wakacyjny. Tutaj mam nawet na nim cenę osiemnaście dolarów.
Ostatnim moim ulubieńcem będzie to maskara. Ja, ja mam generalnie ten problem, że nie każda maskara dobrze działa na moje rzęsy. W styczniu moja mama mi zakupiła maskarę z firmy Kobo X X L. Tutaj możecie zobaczyć ją, jak wygląda. Naprawdę ta maskara mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. Kosztuje około trzydzieści złotych i naprawdę sprawdza mi się rewelacyjnie. Bardzo łatwo się nią posługuje, bardzo ładnie rozczesuje rzęsy, wydłuża i pogrubia.
U mnie już ostatnim ulubieńcem kosmetycznym będzie to balsam brązujący do ciała z firmy Lirene. E, powiem Wam, że jest on naprawdę świetny, nawet nie sądziłam, że aż tak. Jest to balsam do ciała pod prysznic, e, stosujemy go na całe nasze ciało i po trzech minutkach e, po prostu zmywamy.
To by było już na tyle. Pokazałyśmy Wam sześć naszych ulubieńców. Mamy nadzieję, że Wam jakoś pomogłyśmy, że spróbujecie czegoś. Mamy nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapominajcie o kciukach w górę.
I o subskrypcji naszego kanału.
Widzimy się już w kolejnym filmiku, także buziaki!
Pa!